To właśnie tego wieczoru, gdy pustym śni jak gwiazda na dworze, przy stołach są miejsca dla obcych, bo nikt być samotny nie może.
To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha,
W serca złamane i smutne po cichu wstępuje otucha.
To właśnie tego wieczoru zło ze wstydu umiera.
Widząc, jak silna i piękna jest miłość, gdy pieśni rozpiewa.
To właśnie tego wieczoru, od bardzo wielu wieków, pod dachem tkliwej kolędy Bóg rodzi się w człowieku.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Jeszcze raz wspólnie prosimy o zakolędowanie wśród nocnej ciszy.
Nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, 4000 lat wyglądany. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej Nam się objawił. Na Ciebie, królem prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest z Tobą chleba i wina.
Bardzo serdecznie dziękujemy naszym młodym artystom za to, że przygotowali nam taki piękny wieczór na pożegnanie okresu świątecznego i na pożegnanie pierwszego semestru. Bardzo dziękuję księdzu proboszczowi, siostrze Elżbiecie, że wzięli z nami udział w tym wieczorze. Dziękuję wszystkim rodzicom, opiekunom, Wam bardzo dziękuję, że uczestniczyliście. Gratuluję wszystkim nagrodzonym.